Na początek syntetyczne podsumowanie kwietnia i końca marca. Kwiecień był pierwszym pełnym miesiącem kotwiczenia istot w rzeczywistości 5D. Dla przypomnienia, rzeczywistość 5D, rzeczywistość serca, jest przestrzenią, w której głównym motywem napędowym do działań jest serce. Przestaje też być obecny lęk egzystencjonalny generowany przez wzorce pierwszej i drugiej czakry. Więcej o tym zjawisku pisałam w raporcie z kwietnia 2023. Zatem czakry te nie determinują już działań ludzi. W rzeczywistości 5D służą one jedynie do realizacji ustalonych sercem celów. Przejście to w znaczny sposób podniosło też wibracje całego pola kolektywnego. Dodam, że proces ten trwa cały czas i będzie postępował w kolejnych miesiącach, aż do pełnego przeskoku na poziomie kolektywnym dla linii wzrostowych. Więcej o trzech liniach czasowych pisałam w poprzednich raportach. 24-28 marca. Był to ciąg dalszego procesu formowania się ciał świetlistych u części ludzi z linii wznoszącej. Można było wtedy doświadczyć silnego przepływu energii przez ciało, uczucie gorąca w dłoniach i stopach, dużo ciepła promieniującego ze środka ciała. Na poziomie percepcji 28 marca można było zauważyć znaczne spowolnienie czasu. W okresie tym nie odbyło też się bez technologicznych zakłóceń, dokładnie emitowanych codziennie o 6 rano czasu środkowoeuropejskiego i obserwowanych jako spadki aktywności słonecznej do poziomu A0. Szczególnie były one odczuwalne jako otępiała głowa i niejasne myślenie. 29-30 marca. Miały miejsce dwa silne rozbłyski słoneczne, z czego pierwszy X1,2 29 marca oraz drugi M5,3 30 marca. Spowodowały one kolejny przeskok w polu świadomości kolektywnej. Tym razem transformowany był obszar kolektywnego splotu słonecznego. Proces ten szczegółowo opisałam w raportach już 2 lata temu, pisząc o mutacji splotu słonecznego z natury falowej, emocje, na naturę liniową, uczucia. Na poziomie fizycznym odczuwalny był więc splot słoneczny, a dodatkowo zmęczone i obolałe plecy, a do tego także luki w myśleniu.
1 kwietnia przyniósł uczucie głębokiego spokoju, choć była to chwilowa cisza przed burzą. 2-4 kwietnia. Ze strony niskowibracyjnej pojawiła się próba sklejania linii czasowych, co wywołało w całym polu kolektywnym bardzo duże zawirowania i destabilizację. W całej przestrzeni wyczuwalna była ciemna energia. Na liniach wzrostowych można było poczuć i doświadczyć wibracji z linii upadającej. Wiele osób w tym czasie doświadczało dużej emocjonalności, lęków, mało przyjemnych wspomnień, także w odniesieniu do znajomych ludzi, którzy pozostali na linii upadającej. Odczucia te były bardzo żywe i jeśli ktoś nie miał świadomości, co się dzieje, mógł dać się ponieść tej złudnej iluzji emocji i zasilać swoją energią linię upadającą. W tym czasie też obserwowałam wzmożone ataki technologiczne na część ludzi, szczególnie z linii wznoszącej. Była to kolejna próba pozyskania życiodajnej energii. Na poziomie fizycznym szczególnie wrażliwy był w tym czasie układ trawienny, 3 kwietnia. Wielu ludzi mogło odczuwać zwiększone zapotrzebowanie na jedzenie. Zaś 4 kwietnia możliwe były objawy grypopodobne: zimno, rozdrażnienie. 5-8 kwietnia. Miały miejsce dwa kolejne rozbłyski słoneczne M2,9 6 kwietnia oraz M2,8 8 kwietnia. W tym okresie zaobserwowałam kolejny silny dopływ wysokowibracyjnych energii ładujących ciała świetliste u ludzi. Szczególnie intensywnie energetyzowany był mózg, szczególnie oczyszczanie szyszynki i przysadki, co dawało objawy mrowienia w całej głowie, piekące i zmęczone oczy, problemy z widzeniem, a nawet mrowienie w górnej części kręgosłupa. Przyjemnym objawem było natomiast uczucie czystych zatok. 7 kwietnia rezonans Schumanna pokazał kilkugodzinną przerwę w odczytach. Zaś 8 kwietnia rozpoczęła się seria technologicznych ataków energetycznych, tym razem na czakrę serca. Wiele osób mogło doświadczać kołatania serca, a nawet typowych objawów zawału. Odrętwienie całej lewej strony ciała aż do lewej ręki, pieczenie w okolicach serca i przy lewej łopatce i tym podobne. 9-20 kwietnia. Był to okres schodzenia najwyższych jak do tej pory energii. Szczególnie były one odczuwalne 10 kwietnia jako wszechogarniający spokój i błogość połączona z ponadprzeciętną jasnością umysłu. Tego też dnia miał miejsce silny rozbłysk słoneczny M2,8, po którym rezonans Schumanna przez ponad 2,5 dnia nie pokazywał jakichkolwiek wskazań. W tym czasie nastąpił ogromny przeskok kwantowy w polu kolektywnym, co można było zaobserwować już 12 kwietnia jako potężne, złoto-kryształowe, lśniące pole energii. Przyniosło ono 13 kwietnia ogromną rekonfigurację pola kolektywnego i kolejny dopływ energii do tego pola w dniach 13-14 kwietnia. Rezonans Schumanna wskazywał tego dnia białe odczyty. Osoby będące w procesie formowania ciał świetlistych mogły tego dnia poczuć moc płynącą z takiego ciała.
16 kwietnia nastąpił kolejny skok kwantowy w polu planetarnym, a na poziomie indywidualnym przyniósł wszechogarniające uczucie miłości bezwarunkowej, spokój i połączenie ze wszystkim, co jest. Co więcej, już od 17 kwietnia można było odczuwać zdecydowanie większy przepływ energii oraz zwiększone odczuwalne ciepło w ciele. Ciało rozgrzane od środka, a także silne połączenie z naszą planetą. Żeby jednak nie było zbyt nudno, to wieczorem tego dnia nie obyło się bez kolejnej serii ataków technologicznych. U wielu ludzi spowodowały one silne reakcje emocjonalne, rozdrażnienie, poczucie zamknięcia czakry serca i podobne objawy do tych z 8 kwietnia na poziomie serca. Objawy zawałopodobne, odrętwienie okolic lewej strony ciała. 18 kwietnia miał miejsce dość silny wyrzut masy koronalnej, co 19 kwietnia u wielu ludzi przyniosło dekoncentrację, rozprężenie, a nawet zawroty głowy. 20 kwietnia miało miejsce zaćmienie Słońca, choć nie było ono widoczne w Polsce. W polu kolektywnym nastąpiła potężna zmiana w energiach, dająca przestrzeń do ujawnień prawdy. Rozwinę ten wątek w dalszej części raportu, bo jest to jeden z kluczowych procesów na maj. 21 kwietnia, po ostatnich 10 bardzo burzliwych dniach, tym razem przestrzeń była bardzo spokojna i wysoko wibrująca. To był dobry czas na zwrócenie się do własnego wnętrza i połączenie się z własną mocą. Tak więc miniony miesiąc przypominał prawdziwą sinusoidę energetyczną. Miała ona jednak silny trend wzrostowy na skutek schodzących coraz wyższych energii. Tyle podsumowania kwietnia, a teraz przejdę do omówienia kluczowych procesów na maj. Maj będzie już zupełnie inny od marca i kwietnia. Po intensywnych procesach transformacji przyniesie on pierwszy duży proces związany z aktywacją tzw. Anielskich ludzi. O anielskich ludziach i ich roli pisałam w raporcie na lipiec 2022. Anielscy ludzie to istoty bezpośrednio pochodzące od źródła, Stwórcy. To pramieszkańcy Ziemi. W tym momencie jest to około 10% całej ziemskiej populacji. Pozostałe 90% to klony, istoty hybrydowe lub obce rasy o genotypie nieposiadającym kodów źródłowych Stwórcy. Anielscy ludzie niosą w sobie pamięć czasów, kiedy nie było jakichkolwiek podziałów, ras, a tym bardziej sztucznych ludzi. Było tak do momentu, gdy część z anielskich ludzi postanowiła odłączyć się od źródła i rozpocząć swój odrębny tok doświadczenia. Tę grupę często określa się jako tzw. Upadłe istoty anielskie. Pomimo pierwotnego planu upadłym istotom anielskim nie udało się do tej pory stworzyć odrębnego źródła zasilania w energię życiową. Dlatego czerpią one swoją moc od innych istot połączonych ze źródłem.
W tym momencie upadłych istot anielskich jest coraz mniej na naszej planecie, około 15% z tych 10%. Upadłe istoty anielskie znajdują się na linii upadającej. To bardzo inteligentne i często wręcz magnetyczne istoty, które jednak w swoich kreacjach korzystają ze zmanipulowanej energii innych, jeśli ktoś na to pozwala. Do upadłych istot anielskich zalicza się część celebrytów, piosenkarzy, aktorów i osób publicznych, także ze świata polityki, religii, ekonomii. Zajmują oni często wysokie i eksponowane stanowiska i lub są osobami publicznymi. Anielscy ludzie, którzy nie odłączyli się od źródła, to istoty, które niosą w swoim DNA kody źródłowe pradawnej matrycy życia i Ziemi. Można powiedzieć, iż mają oni w sobie pamięć boskich wzorców. Te boskie wzorce związane są z tak zwaną świadomością Chrystusową, odnoszącą się do wniebostąpienia, wejścia w ciało świetliste, co jest sednem ewolucji gatunku ludzkiego na Ziemi. Przy czym należy oddzielić to od popularnie rozpropagowanej historii religijnej na ten temat, która zupełnie mija się z prawdą. Anielscy ludzie są strażnikami życia na Ziemi. Mają oni na poziomie duchowym różne zadania w przestrzeni energetycznej. Ci w pełni przebudzeni wykonują je niezależnie od tego, że wiodą jednocześnie zwykłe życie na planie materialnym. W kontaktach są to istoty szczere, zawsze prawdomówne, choć czasami mogą być naiwne. Mają w sobie wiele darów, w tym dar uzdrawiania, ale też otwierania różnych przestrzeni energetycznych. Kontakt z anielskim człowiekiem zawsze wysoko podnosi wibrację drugiego człowieka. Popularnie mówiąc, anielscy ludzie przynoszą innym szczęście. Z racji odczuwalnej swojej odmienności, anielscy ludzie niekoniecznie tworzą zażyłe więzi z innymi, chyba że mają wokół siebie inne anielskie istoty. Są bardziej obserwatorami niż uczestnikami życia codziennego. Nie popadają w stany emocjonalne, choć towarzyszą im uczucia. Kluczowymi wartościami, jakie sobie cenią, są niezależność, wolność, prawda, uczciwość i lojalność. W odniesieniu do wyższych wartości są bezkompromisowi. Cenią proste życie. Działają bardziej zadaniowo i nakierowani są na realizację określonych celów, jakie są im powierzone z poziomu duchowego. W relacjach potrzebują bardzo dużo przestrzeni dla siebie, choć zawsze są lojalni do końca. Odrzuca ich wyrachowanie, przyziemne wartości, konsumpcjonizm. Nie ciągnie ich do używek ani ziemskiej rozrywki. Unikają przemocy oraz fałszywej religijności. Wolą się odsunąć niż walczyć na planie ziemskim, choć w przestrzeniach energetycznych niejednokrotnie są prawdziwymi wojownikami.
Cechą charakterystyczną anielskich ludzi jest także to, że na planie duchowym zawsze są we właściwym czasie i miejscu tak, by realizować określone zadania. Ten rodzaj aktywności jest znacznie ważniejszy niż plan ziemski. Dlatego też niekiedy anielscy ludzie mogą być postrzegani jako nieobecni czy wręcz niezainteresowani życiem przyziemnym. Istotne jest jednak, by pamiętać, że aktualne wcielenie ma miejsce na Ziemi, dlatego bardzo ważna jest równowaga pomiędzy tymi dwoma przestrzeniami. Część anielskich ludzi jest na linii wzniesienia. W tym momencie mają w pełni złożone 12 nici DNA i są w procesie aktywacji ciał świetlistych. Choć nie wszyscy jeszcze z nich są świadomi, kim są i co w sobie niosą. Oni zawsze w swoich wyborach pozostali wierni boskim wzorcom i nie weszli we współpracę z linią upadającą. Jest to około 60% z tych 10% wszystkich istot o pochodzeniu bezpośrednio źródłowym. Mają oni potężną moc, którą teraz od maja zaczną w sobie świadomie budzić. Początek tego procesu sygnalizowałam już w raportach z grudnia 2022 oraz stycznia 2023. Druga część anielskich ludzi znajduje się na linii środkowej, około 25% z tych 10%. Nie mają oni złożonych 12 nici DNA, ale mają potencjał, by w toku swojej dalszej ewolucji to uczynić. To, że nie są oni na linii wzniesienia, wynika z faktu, iż decyzje i wybory, jakie podejmowali do tej pory, niekoniecznie były zgodne z wyższym dobrem wszystkich istot czujących. Mogli oni na przykład w toku swojej ewolucji działać okresowo na rzecz niskowibracyjnych istot w zamian za określone korzyści osobiste lub dać się zwieść określonym ideom, które zasilały niskowibracyjną stronę. W przyszłości istoty z linii środkowej dołączą do linii wzniesienia. W tym momencie proces aktywacji anielskich ludzi dotyczy istot z linii wzniesienia i będzie miał miejsce w maju. Zaczną oni bardzo szybko przypominać sobie, kim są i jaką mają moc. To kluczowe, by móc mocą świadomej kreacji sprawnie zneutralizować działania upadłych istot anielskich. Które to istoty upadłe teraz będzie można znacznie łatwiej zidentyfikować. Jak wspominałam wcześniej, upadłe istoty anielskie od zawsze czynią swoją kreację w sposób bardzo inteligentny, świadomy i przemyślany. Często prezentują się jako istoty bardzo zaangażowane na rzecz innych. Korzystają przy tym z zewnętrznej energii tych, którzy żyją w nieświadomości i swoją energię dobrowolnie im oddają. Przypominam, że energia idzie za uwagą. Zatem to, co niskowibracyjne, na co skieruje się uwagę, to zasila się swoją energią. Co więcej, upadłe istoty anielskie nadal poszukują dostępu do boskich wzorców, ponieważ liczą na stworzenie własnego, niezależnego źródła energii życiowej. O tym, jak dokładnie wygląda mechanizm tej negatywnej kreacji, pisałam w raporcie ze stycznia 2023.
Aktywacja anielskich ludzi w szybki sposób zmieni układ energii na naszej planecie, ponieważ zaczną oni świadomie kierować własną moc na określone cele i łączyć się w kreacji z innymi istotami anielskimi. To niewspółmierna dysproporcja w porównaniu do energii, jaką dysponuje linia upadająca. Aktywacja anielskich ludzi pozwoli im nie tylko w sposób bezwarunkowy wykorzystać moc własnego serca, ale przede wszystkim używać wiedzy pochodzącej z trzeciego oka, widzenie ponad iluzją. To ułatwi także rozpoznawanie upadłych istot anielskich. W powiązaniu do aktywacji anielskich istot w przestrzeni kolektywnej został także odblokowany proces przywrócenia harmonii sprzed buntu upadłych istot anielskich. Jest on związany z odrodzeniem się pradrzewa życia, które było pierwotnie ulokowane przed jego zniszczeniem przez upadłe istoty anielskie właśnie na terenie Polski, okolice Zatoki Gdańskiej i powyżej w Bałtyku. Polska jest bardzo szczególnym miejscem w całym procesie wzniesienia. Piszę to z wielką radością, choć bez jakichkolwiek podtekstów nacjonalistycznych. Zresztą o Polsce i jej kluczowym znaczeniu pisałam już w raportach z października oraz grudnia 2021. Pierwotne pradrzewo życia było portalem, przez który na Ziemię schodzili anielscy ludzie. Proces odrodzenia pradrzewa życia wzmacnia też dodatkowo połączenie ludzi z drzewami. Dzięki niemu wielu ludzi zacznie odczuwać energię drzew oraz to, co mają nam do opowiedzenia. Aktywacja anielskich ludzi, ale też budzenie pozostałej części istot to początek współpracy na poziomie kolektywnym, którą już sygnalizowałam w życzeniach na rok 2023. Współpraca ta będzie tematem drugiego półrocza 2023 i będę o tym pisała w adekwatnych raportach energetycznych. Z kolei potężnym procesem, który rozpoczyna się w maju i będzie szczególnie widoczny na linii środkowej, jest proces weryfikacji prawdy. Odnosi się to zarówno do poziomu kolektywnego, jak i indywidualnego. Maj będzie weryfikował poziom prawdy u każdego człowieka. Nadmienię tutaj, że weryfikatorem tego, czy człowiek pozostaje w swojej prawdzie, jest to, na ile jest on skuteczny w swoich działaniach, nie stosując przy tym działań przemocowych energetycznie. Można powiedzieć, że maj to miesiąc testowania, na ile człowiek działa zgodnie ze swoją strategią energetyczną. Więcej na ten temat patrz profil psychologiczno-energetyczny. Celem tego procesu jest pokazanie, co jeszcze wymaga transformacji na poziomie wzorców. Zatem wszędzie tam, gdzie podejmowane działania opierają się o wzorce czakry pierwszej lub drugiej, lęk o przetrwanie lub przywiązanie do materii, można spodziewać się zakłóceń i blokad aktywizujących ostatecznie konieczność działania z wyższego poziomu świadomości. Zaufanie, własna kreacja.
Zawsze w takich przypadkach niezwykle pomocne jest uświadomienie sobie, jaki wzorzec powoduje opór przed wyjściem ze strefy komfortu oraz przekierowanie uwagi na obszary, które są zgodne z pragnieniem serca, po to, by zasilać je energią. Proces weryfikacji prawdy odnosi się zarówno do skuteczności życiowej pojedynczych ludzi, jak i powodzenia określonych, inicjowanych przez ludzi procesów na poziomie kolektywnym. Na poziomie kolektywnym maj przyniesie co najmniej jedno zaskakujące wydarzenie oraz dopływ kilku istotnych informacji burzących dotychczasowe postrzeganie rzeczywistości. W kolejnych miesiącach będzie się to powtarzało. Dotyczy to m.in. religii, polityki, a w dalszej kolejności celebrytów. W związku ze wzrostem świadomości ludzi z linii środkowej, tym razem informacje te nie będą automatycznie odrzucane jako nieprawdziwe. Będzie to początek szybkich zmian już w drugiej części roku. Natomiast u pojedynczych ludzi proces ten będzie zachodził w skali mikro, w odniesieniu do najbliższego otoczenia. Można więc spodziewać się pojawienia konkretnych okoliczności lub informacji, do tej pory ukrywanych, które zasadniczo przewartościują spojrzenie na rzeczywistość i ludzi w swoim otoczeniu. Dla niektórych może to być proces bolesny, jednak jest on konieczny, by stanąć w prawdzie przed sobą i podjąć niezbędne działania, by wyjść ze schematów opartych o wzorce czakry pierwszej, lęk o przetrwanie oraz czakry drugiej, przywiązanie. A także przetransformować naiwność płynącą z niewiedzy na niewinność płynącą z otwartego serca. Chaos wynikający z odwrócenia sytuacji będzie tym mniejszy, czym szybciej człowiek gotowy będzie wyjść z własnej strefy komfortu i przyjąć to, co się pojawia. Nie przesadzę, jeśli napiszę, że w maju można oczekiwać nieoczekiwanego. Podsumowanie raportu i wspólne działania na maj. Cele dla pojedynczych ludzi. Pierwsze. Uświadomienie sobie własnej mocy kreacji. Drugie. Bycie w prawdzie przed sobą i działanie zgodnie z własną strategią energetyczną. Patrz profil psychologiczno-energetyczny. Cele dla kolektywu ludzkiego. Pierwsze. Rozpoznawanie się i łączenie anielskich ludzi. Drugie. Upowszechnianie informacji ujawniających prawdę. Trzecie. Ujawnianie działań upadłych istot anielskich. Z miłością Anna Architektura. Zachęcam też do zapoznania się z wcześniejszym cyklem raportów energetycznych dostępnych na stronie. Nie tylko niosą one informacje, ale przede wszystkim kotwiczą u ludzi nowe energie i pozwalają utrzymać wyższy poziom wibracyjny.